Dzień dobry. Jak będzie wyglądał koniec świata? Ja mam nadzieję, że ja nie dożyję tego, ale sporo osób młodych to ogląda, te moje wypowiedzi. No i dla nich to może być interesujące. To znaczy, no dobrze, opowiedzmy, jak to będzie wyglądało, bo mało ludzi to jakoś kojarzy. Mało ludzi czyta Pismo Święte, mało ludzi czyta Apokalipsę Świętego Jana. No to ja to przypomnę w skrócie. Historia jest taka. Kiedyś, kiedyś, kiedyś będzie koniec świata. Jak to się ma zacząć? No więc będzie mnóstwo trzęsień ziemi, no to już jest. Będą mnóstwo wojen, no to też jest. Będą wybuchy wulkanów, też jest. Ale w moim odczuciu to jeszcze blisko nie jest. Ja sądzę, że to będą lata całe. Ja mam nadzieję, że ja tego nie dożyję. Mam nadzieję, że może moje dzieci tego nie dożyją, czyli to jest, nie wiadomo, kiedy to będzie, tak? Ale warto wiedzieć, bo gdyby się tym młodemu pokoleniu zdarzyło takie coś zdarzyć, to pierwszym sygnałem, że zbliża się koniec świata, będzie wystąpienie antychrysta, prawdziwego antychrysta. Ja podejrzewam, ten człowiek będzie miał tyle lat, jak co Jezus Chrystus, czyli będzie młodym człowiekiem. A ja nie jestem pewien, ale tak podejrzewam. Wiadomo jest, ile będzie rządził. Tyle, ile Pan Jezus nauczał, tyle antychryst będzie rządził. Czyli około 3 lat, ponad trochę 3 lat. No i cóż się wtedy dzieje? Antychryst to będzie człowiek, który będzie całkowicie przeciwny temu, co Jezus Chrystus nauczał i robił. Jezus Chrystus przyszedł na ten świat 2000 lat temu. Jest Bogiem, ale nikomu pieniędzy nie dał. Nauczał, był królem ducha, czyli mówił o tym, żeby być dobrym, żeby kochać bliźniego, kochać Boga. Natomiast nie było to z niczym niezwiązane z materializmem tego świata. Antychryst będzie dokładną przeciwnością. Antychryst będzie dawał ludziom pieniądze i to dużo pieniędzy. Antychryst będzie hojny, tak jak jeszcze nikt nigdy nie był. Każdy, kto stanie po stronie antychrysta, dostanie mnóstwo pieniędzy, dobrą pracę i tak dalej. Natomiast ludzie, którzy nie przyjmą znamienia antychrysta na czoło albo ramię, czyli załóżmy tatuaż, to ci ludzie nie będą mogli ani kupić, ani sprzedać, będą głodni, będą umierali z głodu. Ja sugeruję każdemu tego pod żadnym pozorem, tego znamienia antychrysta na czoło czy ramię nie przyjmować. To oczywiście symboliczna historia, nie wiadomo, czy chodzi o czoło i ramię. To może być karta Visa na przykład antychrysta. Może tak być, że bez niej nie można ani kupić, ani sprzedać.
On będzie przeciwny Jezusowi Chrystusowi, czyli jak Jezus Chrystus nauczał miłości Boga i bliźniego, to Antychryst będzie szanował tych, którzy idą za nim, ale będzie bezwzględny dla chrześcijan. Tak? Czyli każdy znak chrześcijaństwa będzie niszczony, a ludzie, którzy takie znaki noszą, będą zabijani. Dlaczego warto umrzeć w tym momencie? Warto umrzeć z głodu podczas panowania Antychrysta, ponieważ po zakończeniu dwóch proroków Starego Testamentu będzie ożyją, faktycznie oni nie umarli, Henoch i Eliasz. Oni zostali wzięci do nieba w Starym Testamencie, to jest dwóch, którzy nie umarli. I oni będą świadczyć przeciwko Antychrystowi, będą karać ludzkość przeróżnymi plagami. Krótko mówiąc, Antychryst będzie ogólnie kochany przez ludzi, a tych dwóch apostołów Boga, proroków Boga będzie znienawidzonych. Tak to będzie podczas trwania końca świata, podczas rządów Antychrysta. I po tych 3 latach przyjdzie Jezus Chrystus w swojej chwale i wtedy będzie super mało chrześcijan, którzy przeżyją. Ale w tym momencie, jak Jezus Chrystus przyjdzie i pokona Antychrysta z całym swoim wojskiem anielskim, to ludzie, którzy zacni, którzy nie wzięli sobie znaku Antychrysta na czoło lub ramię, nie umrą. To są ludzie, którzy nigdy nie umrą, nie zaznają śmierci. Ponieważ Jezus Chrystus przyjdzie w tym momencie i zrobi raj na ziemi na 1000 lat. Szatan zostanie odrzucony, związany i wrzucony do piekła, a razem z Antychrystem i wszystkimi tymi, którzy wzięli sobie znak Antychrysta na czoło lub ramię. I nie będzie kościołów też, będzie królowanie ludzi z Bogiem. I podczas tego momentu nastąpi zmartwychwstanie wszystkich sprawiedliwych, czyli ci, którzy umarli przedtem i byli ludźmi sprawiedliwymi, czyli albo już odpokutowali w czyśćcu swoje historie, albo ci, którzy nie wzięli znamienia Antychrysta na czoło lub ramię i byli sprawiedliwi, umarli, ale zmartwychwstają, to ci ludzie od razu przechodzą do raju na ziemi na 1000 lat. Szatana nie będzie. Natomiast wszyscy, którzy sobie wzięli ten znak Antychrysta, to mają dwie opcje. Albo 1000 lat czyśćca, albo potępienie wieczne. I po tym 1000 lat dopiero nastąpi zmartwychwstanie ciał. Czyli do tej pory umieramy to z duszą. Do pierwszego zmartwychwstania będą zmartwychwstałe ciała, czyli ci na ziemi na 1000 lat tutaj będą z ciałem, będą cofnięci do wieku 33 lat.
Natomiast po upływie tego 1000 lat nastąpi zmartwychwstanie wszystkich ludzi, i złych, i dobrych, na sąd ostateczny. To jest sąd ostateczny, namalowany przez Memlinga. W katedrze gdańskiej jest, chyba kopia. Oryginał chyba jest w Muzeum w Warszawie. W każdym razie przedstawia zmartwychwstanie wszystkich ludzi na sąd. I teraz temu ostatecznemu sądowi nie podlegają ci, którzy już byli osądzeni przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych pierwszy raz. Oni prosto do raju. Natomiast cała reszta będzie osądzona i już nie będzie czyśćca, będzie tylko dwa miejsca, raj i piekło. Ci, którzy nie potrafili obmyć się w krwi baranka w tym czasie 1000 lat, pójdą na potępienie wieczne, a cała reszta do raju. No więc gdyby ktoś żył mnóstwo, mnóstwo lat i dożył końca świata, to warto to wszystko wiedzieć. To jest napisane w Apokalipsie świętego Jana. I katolicy to powinni w to wierzyć, nie jako bajki Jacek opowiada z 1001 nocy <laughs> z Hiszpanii, tylko tak kiedyś będzie. Ja mam nadzieję, że ja tego nie dożyję, bo to straszna historia. Nie mam nadzieję, że się da długo, długo, więc zachęcam ludzi do modlitwy o pokój, do nawrócenia się, czyli zmiany swojego życia na lepsze, żeby kochać Boga ponad wszystko i bliźniego jak siebie samego. No i wtedy będzie wszystko cacy. Miłego dnia wszystkim życzę i wszelkiego błogosławieństwa. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Boże, dziękuję, dziękuję Tobie, Ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Świętych. Ja to mam za co dziękować każdego dnia.